No ja też właśnie. Dobra, chodź, najpierw go zabijemy.
A jego też zabijemy? Jak myślisz? Czekaj, może zbadam krowę. Jak można było krowę zabić? Czekaj. A nie, sorry, to jest...
Ale ona już jest zabita i dziko.
A, to jest łoś, przepraszam bardzo. Ty mi osiągnięcia coś oszalałem.
No bo tam jest osiągnięcia za wszystkich tych znalezienie. Spierdalaj.
Sam sobie pobiegać.
<laughs>
Ale ja mam taki pomysł, może nie zabijamy każdego, kogo napotkamy, bo wiesz, to nie jest etyczne.
Co ty nie powiesz?
Może jakaś linia obrony przyrody się przyczepi. Ty czekaj, patrz, jakaś księga jest tam na górze. Tylko może tam się da dostać jakoś. No, dalej.
Idziemy tam? Dawaj. A wiesz, jaki ja mam czar?
Jaki?
Wywalenie na pulpit.
A, wiedziałem, nie, nie używaj tego, dobra. Taka moja prośba. Jak grałem z kolegą, to tego użył ostatnio.
<laughs> Ale to jest mocny czar, serio.
No brawo. Jakby sobie, to byś chyba nie używał go. Znam się za dobrze.
Czekaj, bo ja chcę w końcu użyć ten. Nie abata. Dobra, teraz uważaj, bo tu mogą nam no, rozwalić.
Brawo.
<laughs>
Geniusz po prostu jesteś, wiesz? To i tam jakieś księga leży, nie. Nie, nie ruszaj tego.
Ale... No chodź. <laughs>
Revive.
Aha.
No.
Poznajesz smar. O, to jest to ja na... <laughs> To jest to, co ja na tobie używałem. Czekaj, jak to jest? Aha, to jest tak. <laughs>
Spierdalaj stąd.
Ty tego się nie dało tego ugasić tako. A nie. Nie, a dobra.
Czekaj, czekaj, może tutaj wejście jest jakieś na to wieżę.
Chodź, idziemy.
Ej, my tutaj w ogóle mieliśmy iść.
Nie, tu jest osiągnięcie Sherlock Holmes, czyli my tu nie mogliśmy iść.
A, dobra. Brawo.
No, dziękuję.
Strasznie jest niska widoczność tej gry, przyznam.
Nie musisz dziękować.
Nie dziękuję nawet przecież.
Jak to było?
Jak się czujesz?
Chujowo. Wiesz co, ja mam taki pomysł, podpal sam siebie.
<laughs> Ja... No przegraliśmy w tym momencie, idioto.
Jest!
<laughs> Kur...
O. Ty, Rada Ministrów. Kto miał jak zniszczyć Polskę? Słabe. Dobra, dobra. Teraz już może grajmy jakoś, nie róbmy wstydu. YouTuberom.
Spierdalaj.
Sam sobie pobiegaj.
Dobra, chodź, ale go, ja i tak go muszę ubić.
To bij go.
Go też.
Oh, and the back Trevor
Widziałeś to? <laughs>
Ah, Baras Nori.
Ja go zabiję, korzystałem.
De passa vader.
Czekaj, ja w ogóle dostałem jakiś achievement ostatnio? Nie, nie dostałem. Lipa.
Ty, on jest teraz nieśmiertelny. Pa. Widzisz?
Nie, czekaj, upada. Ty psu.
Ja pier...
<laughs> Widziałeś to?
No ja to właśnie widzę, on się zapada pod ziemię, nie?
No.
Jaki lol.
Po co?
Idziemy tam jeszcze raz?
Tam.
A nie, ja mam ten czar, ale ty nie masz.
A, to chodź lepiej może.
Chodź.
Przyda się. W sumie. Ajdź.
Tam był chyba deszcz meteorytów.
Coś mi Fraps ścina, zauważyłem.
No mi też coś właśnie. A mi ścina pewnie dlatego, bo ja jestem hostem. Dobra, to weź podnieś tą księgę, ja już to pewnie mam.
Znowu Sherlock Holmes.
Weź ogień na siebie.
Nie.
Smar.
Brawo, nie! Wiesz, że teraz straciłem chyba ten czar? Nie, nie straciłem. Dobra, masz szczęście. No. A, to good.
Czary są na zawsze.
Czekaj, wiesz co, może dam się na offline lepiej.
Nie tak jak na arenie.
Bo tutaj dostaję spam mały. Albo chociaż nie.
Chodź, idziemy tam. A nie, to tam.
A, nic nie sądzę o Mass Effect 3.
Fuck.
Nie grałem. Nie, nic.
A co?
Znajomy ze Steama się pyta.
Ty masz Steam włączonego teraz?
Weź ogień na siebie, czekaj.
Nie.
Nie musisz dziękować.
Dziękuję. Mimo wszystko. Wzóż się za pomocą ognia. No.
I teraz będzie good. Chodź. Nawet teraz ty też się musisz nauczyć.
Czekaj. Most szlak trafił, a czarodzieje pływać nie potrafią. Aha, świetnie.
No słabiutko, weź sobie na maksa, o.
W sumie?
Widzisz? Albo patrz, weź sobie 5, weź przytrzymaj shift i prawy.
Co mam zrobić?
Czekaj, bo mi coś ścina.
Właśnie zauważyłem, że coś ci laguje.
Czekaj. Jak teraz?
Już lepiej, dobra.
Kurde, coś mi ścina. Coś mi ścina.
Oj, tu. O, punkt kontrolny wreszcie. Control point. Ścina ci jeszcze.
To czekaj, tu ja na chwilę
Okej.
włączę nagrywanie i czekaj, ja zaraz wrócę.
Mhm.
Masz?
Tak, już nagrywam.
Dobra, to ja już też nagrywam.
Wybaczcie, mieliśmy mały problem techniczny, ale już wracamy. By dalej dla was nagrywać.
Dobra, idziemy dalej. Co tam będzie? Co tam będzie? Tam będzie chyba gdzieś troll, co? <laughs> Zaspoilerowałem ci?
A tutaj będzie wioska.
O, wioska.
Eldej, ne beta visi.
O.
Irapa kellerati. Vada kapa lesu mynt.
Ale mi coś ścina. Tak samo jak wcześniej.
Zaraz będziemy musieli trolla ubić chyba. Coś ścina ci dalej?
No. No.
Czekaj,
Czemu ja włączyłem sobie kontrolę?
Ej, czemu ty mnie zaatakowałeś? Ej, ty wieśniaczkę zabijesz jakby co. Nie, ona żyje.
Ale ja ją chcę zabić.
A wiesz, ona miała nadać kasę, tego co wiem.
Kasę?
Hmm?
Przecież tutaj nie ma kasy, idioto.
Nie wiem, ale mówiła, że sypnie grosiłem. Czy coś. Aha, okej. Pomogliśmy jej przynajmniej. Czekaj chwilę. No. Już jesteśmy. Nie przejmuj się, śmierć to część gry. Dobra, lecimy. Masz nagrywanie włączone? W ogóle?
No. Już, jak na razie. Ścina, ścina, ścina.
Czekaj, wywalenie na pulpit.
Ale strasznie ścina.
Ops.
Pająski. Ale tak się ścina, że się nie da grać.
Właśnie zauważyłem, że cię laguje trochę. Nawet bardzo.
To fraps coś. Czemu ja sobie cały czas sobie konsolę odpalam? Ja nie wiem.
D, D, F, F, tak? To mój ulubiony czar.
O, już się trochę się ustabilizowało. Chodźmy na nowy obszar, zobaczymy, jak tam będzie. Jak na razie jest spoko, tylko mój komputer ma jakiś problem, czy trzeba mu dać pierdol.
O. Wiadomo.
Wiadomo, wiadomo. Na razie jest dobrze. Dobra, jak na razie jest ok.
Ale żebym pokazał temu trollowi.
Kpisz czy o drogę pytasz?
Ej, nie ma miejsca na żarty. Jak troll zaraz ma ci wjechać w... O, witam.
No witam, kopyteczka na ciebie w środku. No to co, chodź tu.
Kapitan czego?
No chodź tu, kurwa.
Zaraz handlarz będzie. Czy będzie miał problemy z wiewiórkami, co nie? O, wiedziałem.
Kapitan Bjorn, odważny.
Bjorn. Ygg.
I kurde, to tu jest ogr? Ja myślałem, że on tam będzie.
Mi to bardziej to wygląda na Jozina z Bazin. Tak by the way. Mówię.
Chodź, dobra.
D, D, F, F.
Weź na siebie tarczę nałóż.
Mhm. Mówisz?
No.
Dobra.
Tylko wiesz jak? Ale nie taką, idioto.
To ja się nie wiem, o jaką może ci chodzić.
Ale weź tak. E.
E.
E. D, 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 D.
E. T. D. D. D, tak?
I na siebie.
A. No to mogłeś mówić, że o taką chodzi. Skąd miałem niby wiedzieć? Mówiłem ci, jestem dziewicą w tej grze. Nie wiem. Czekaj, może go postrzelę. Je, zabiłem go. Nie umarł.
Ja go dobiłem.
Dupa. Dość trollowania. Odblokowano osiągnięcie. Uuu.
Wow. No tak, przegapiłeś bitwę.
Niestety.
Captain Antrilla! Demas Hamid.
Kapitan poległ.
You go.
Żałoba namiotowa.
Weź to pomiń. Kurde, weź to pomiń. No. Kapitan poległ.
Czekaj, mogę coś zacząć?
Spoko. A patrz na to.
A pana to. A, coś się nie da. Dobra.
Czekaj, bo ja chcę coś zobaczyć. Ja na siebie nałożę trochę lżejszą zbroję. O.
Taka mi odpowiada.
O, i teraz tak o. Działa, działa. To może tak zmuchiwać. Dobra, chodźmy tam dalej, bo to będzie nudne jak... To tak jest nudne.
Poziom ukończony. Fuck yeah.
Wow.
<clears throat>
Nagrywam jeszcze?
Nie wiem, w sumie to czekaj, która jest godzina?
And so our young and
23:04.
No.
bold wizard set forth on their quest.
Czy ja wiem?
Guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a vampire.
Diablo przystojnego Vlada, który bynajmniej nie jest wampirem.
As they approached Fornskugger Forest, it became clear that there was
Kurde, sok mi się skończył.
Właśnie mówiłem o wampiryzmie, a ty mówisz o soku.
evil afoot.
Wypiję twoją krew.
Frugo. Czerwone.
To co, to my się z wami żegnamy. Komentujcie, subskrybujcie.
A no tak. Oceniajcie, polecajcie.
Tak, tutaj teraz widzicie, będzie
I alda tes vatira
Vlad!
przerzutka na kanał tego małego cwela różowego.
taraknas de supero. Vavatir. Uno fosti by pareba nom havindir.
Wytnij to.
Dobra, będzie kanał
Parkujecie.
Vafiantarna neva sarfil
Roberta i
Sowa.
venriga meva snabu, de bava Fedra.
oczywiście w opisie też. A teraz ty gadasz.
Co tutaj powiedzieć? I tak was kochamy, widzowie, mimo tego, że te filmy nie są przeznaczone dla was, tylko dla nas. Dobra.
A ty samolub jesteś, weź tą spierdalaj. <laughs>
Jej, ja to się zawsze żegnam normalnie, a ty.
Dobra, tak was kochamy, że zapraszam was na kolejny odcinek, w którym ja będę...
Ale nowego odcinka nie będzie. Nie będzie.
Będzie.
Nie kłam, ja tutaj mam rację zawsze. No dobra, jaki tam będzie. Dobra, dobra, nie bij, nie bij.
No. No więc dobra, no dobra, to na razie.